Hej, tu Tomek z Zostań Muzykiem. Dzisiaj pokażę Ci, jak zacząć grać na pianinie w 5 krokach. Na końcu filmu będę mieć dla Ciebie niesamowity prezent, więc zostań do końca. Myślę, że w życiu każdej osoby na pewnym etapie pojawia się marzenie, by nauczyć się grać na jakimś instrumencie. Niestety, tylko nielicznym z tych marzycieli się udaje. Zazwyczaj mają na to wpływ trzy czynniki. Brak wiedzy, jak zacząć, brak środków na prywatnego nauczyciela oraz zniechęcenie z powodu nadmiernej ilości wiedzy i miernych rezultatów. W dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak w prosty sposób zacząć grać na pianinie, by jak najszybciej zauważyć zadowalające efekty. Krok pierwszy. Instrument. By rozpocząć naukę gry na pianinie, będzie Ci oczywiście potrzebny instrument. Nie musi być to najwyższej klasy pianino akustyczne czy fortepian. Równie dobrze na początku sprawdzi się keyboard, który z czasem będziesz mógł wymienić na pianino cyfrowe czy akustyczne. Najważniejsze, żeby zacząć grać, więc wybór instrumentu nie może Cię przytłoczyć. Jeśli pozwalają na to środki, to najbardziej rekomenduję na początku pianino cyfrowe. Jednak, żeby wystartować, tak naprawdę wszystko się nada. Krok drugi. Prawidłowa postawa. Jest to jeden z najważniejszych elementów nauki gry na pianinie. Niestety, często pomijany. Kiedy Twoja postawa przy instrumencie nie jest prawidłowa, może powodować różnego rodzaju bóle, a w najgorszych sytuacjach kontuzje. Warto od samego początku nauki pilnować prawidłowej postawy, by weszło nam to w nawyk. Najważniejszymi elementami, na które musisz zwrócić uwagę, to odpowiednia wysokość stołka, proste plecy, luźne ramiona oraz łokcie. Dokładny opis tego, jak prawidłowo siedzieć przy instrumencie, znajdziesz w tym filmie. Powinno się coś wyświetlić. Krok trzeci. Klawiatura. Żeby zacząć grać, potrzebujesz wiedzieć co nieco o klawiaturze pianina. Po pierwsze, klawiatura składa się z czarnych i białych klawiszy. Zauważ, że czarne klawisze ułożone są w powtarzający się wzór 2, 3, 2, 3 i tak dalej. To dzięki nim jesteśmy w stanie odnaleźć się na klawiaturze. Po drugie, w prawą stronę dźwięki są coraz wyższe, a w lewą coraz niższe, więc zazwyczaj to prawa ręka będzie grała melodię na wyższych dźwiękach, a lewa akompaniament na niższych. I po trzecie, nie zdziw się, jeśli Twoja klawiatura jest trochę krótsza niż moja. Spowodowane jest to tym, że Twój model pianina ma mniejszą ilość klawiszy. Na początkowym etapie gry to nie jest żaden problem, gdyż będziesz korzystać przeważnie z klawiszy w środkowym rejestrze klawiatury. Krok czwarty. Nazwy palców. Tu sprawa jest prosta. Palce liczymy od kciuka. Kciuk to pierwszy palec, wskazujący drugi, środkowy trzeci, serdeczny czwarty i mały piąty. Tak samo w lewej ręce. 1, 2, 3, 4, 5. Czas na krok piąty, czyli prawidłowe ustawienie rąk na klawiaturze.
Opuść luźno ręce, by zwisały wzdłuż ciała. Potrząśnij prawą ręką kilkukrotnie, by wszystkie mięśnie się całkowicie rozluźniły. A teraz użyjemy trochę wyobraźni. Wyobraź sobie, że ktoś chwyta Twoją rozluźnioną rękę w tym miejscu i powoli przenosi ją na klawiaturę. I teraz ważna sprawa. Klawiatury dotykaj tylko opuszkami palców, a nie całą dłonią. Oczywiście pierwszy palec dotyka bokiem opuszka. Palce powinny być zaokrąglone, a pod nimi przestrzeń. Wyobraź sobie, że trzymasz w dłoni piłkę tenisową. Możesz też położyć dłoń na kolanie i takie ustawienie przenieść na klawiaturę. Nigdy nie trzymaj dłoni płasko na klawiaturze. Kolejną ważną sprawą jest nadgarstek. Powinien być elastyczny, a nie napięty. Nadgarstek będzie Ci pomagał w graniu, więc nie możesz go usztywniać. Zwróć uwagę, by nie był wygięty ani w górę, ani w dół, tylko był na równo. Mając takie podstawy, możesz śmiało przechodzić do grania swoich pierwszych utworów. Ale, ale! Przecież możliwe, że jeszcze nie znasz tych strasznych i kłopotliwych nut. Co teraz? I tu właśnie przychodzę do Ciebie z rozwiązaniem. Mam dla Ciebie prezent, o którym wspomniałem na początku filmu. Przedstawiam Ci naszego darmowego e-booka Zacznij grać na pianinie bez znajomości nut, z którego nauczysz się aż 5 kultowych utworów. W e-booku znajdziesz takie hity jak Oda do radości czy Morskie opowieści. Jest to też świetny sposób, by rozpocząć swoją przygodę z instrumentem i przestać szukać wymówek. Żeby pobrać darmowego e-booka, wejdź na link w opisie filmu i podaj swój adres e-mail, na który ma być wysłany. Po chwili dostaniesz od nas maila z e-bookiem. Pamiętaj, że jeśli nie zauważysz wiadomości od nas, to sprawdź foldery powiadomienia, oferty, społeczności oraz spam. Skrzynki pocztowe lubią płatać figle. Przenieś nas również do zakładki głównej, by nie przegapić kolejnych maili z potężną dawką muzycznej wiedzy. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć Ci udanego ćwiczenia. Do zobaczenia!